Zabieraj tą piłę.
11, tu jest 12, który numerek?
12.
Ha! Odchodzimy troszeczkę od linii.
Każdy chce moje. To jest numer 12.
Może będzie szczęśliwy.
Poszło, jedziemy, do przód! Do przód gramy, nie do tyłu.
Do przodu!
Dawaj, hop. Jedziemy, hop, jedziemy. Do przodu.
Dobrze!
Jedziemy. Hop, między! Dawaj!
Dawaj!
Super. Ciszej, ciszej, tam. Spokojnie. Jeżeli będzie, panie tato, on mnie zamęczy. Od tygodnia trzeba by było uderzyć coś. O! Super! Już odwracamy, blisko, blisko, nie wracamy, Olek! Tam jest, tam, lewa strona!
Kryjemy!
Tak. O tak, super. Zamęczanie pana syna odszkodowanie, wystąpię do sądu. Uwaga, nie może przejść. Zostaw go, zostaw go, grajmy w piłkę. Hop, teraz wyprzedzamy. Daniel! O. Hop, jedziemy. Hop, kręcimy. Gdzie jest linia? Spokojnie.
Ładnie. Daniel za słabo.
Daniel, Daniel, your player. Blisko, przed człowiekiem. I wyjazd, i wyjazd. Dawaj, jedziemy.
Dawaj,
Dobre.
Dobrze, dobrze jest. Chłopcy posłuchali, robią podania. To jest fajne. Już od razu inaczej gra wygląda.
Dawaj, jedziemy. Ale jesteś za głęboko, Jasiek.
Podanie!
Szybciej z Danielem gramy. Do piłki najpierw. Rzucaj, rzucaj, jedziemy, Patryk. Napędzamy. O! Jest!
Dobrze, Patryk, gramy. Olek, od środka.
O!
No wchodź!
Gramy. Dawaj, dawaj, Olek. Olek, wchodzimy.
Wolny.
Do bramki, Wojtek, do bramkarza.
Aś.
Super. Już odwracamy się. Patryk, więcej piłeczką. Olek do lewej. Wystarczy. Dajcie im grać to. Daniel, nie na raz. Dawaj, Daniel, Daniel! Tak, dawaj, Wojtuś, jedziemy.
Wojtuś, dawaj!
Halo, piłkę gramy. Podanie do podania. Hop, Jasiek. Super, hop!
Łączy.
Jedź z Patrykiem, tak.
Długi słupek, Wojtek!
Brawo.
To śmiesznie wygląda, jak sędzia daje wskazówki, tak? <laughs>
No niestety panowie sędziowie są daleko. Daniel Faste. Hop.
Ale ej, Piotrek!
Zagraj szybciej piłkę. Hop. Kręci. Hop. Szybciej. Hop. Olek! Piłką! Podanie! Dawaj, Daniel! Daniel! No dawaj. Patryk! Rusz się! Przepuszczamy, przepuszczamy piłkę w aucie. Dawaj, hop. Tak. Dawaj, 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 jedź, jedź do końca.
Dawaj, dawaj!
Dobra, kryjemy. Nie ma podań. Zaczynasz od prowadzenia piłki. Podanie, wyjście na pozycję. Jeszcze raz. Nie weszła na boisko. Do tyłu. Cofnij się, Jasiek. Szeroko ręce, Jasiek, tak. Ojej, Wojtek, zacznijmy grać, dobra?
Zostaw, ty jesteś pomocnikiem. Nie z boiska.
Cofnij się, Jasiek, cofnij się, zostaw. Teraz wyprzedzamy. Teraz. Ojej. Dawaj, Daniel, jedź, go, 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 go.
Olka masz, dobrze, Olek.
O.
Brawo, Olek.
Brawo. Po ziemi.
Olek, super. Patrzysz, gdzie grać od razu.
Gdzie piłka w przeszła.
To mi się podoba.
Jedziemy, hop! Uderz, Patryk, Patryk, strzał.
Wojtek, graj do końca.
Brawo.
Ustawiamy się.
Jedziemy na nogi. O, tak, trzymaj. Dobra.
Jeszcze raz. Do Olka.
Przyjęcie, uderzenie.
Ach.
Powrót. Powrót, mocniej, nie na... Dawaj, Winio. Spokojnie, Daniel. Hop.
Olek na lewo.
Halo, no do kogo? Dawaj, Olek.
Graj.
Bliżej, bliżej. Hop, jedź, jedź. Hop, szybciej. Szybciej podanie!
Czasem to nie takie proste, żeby wiesz, od razu, wiesz.
To jest jedyna rzecz, jaką ma robić. Podać pierwszą piłkę, a nie kiwać. Olek, pierwszy kontakt, przyjęcie, drugi podanie. Brawo, super, wyprzedzamy. Ojej,
Nie chowaj się, to nie boli.
ojej, ojej.
Ręka.
Olek, nie boimy się piłki.
Proszę, wchodzicie, szybciutko. Lewa pomoc, atak. Prawa pomoc, prawa obrona.
Nie ma współpracy, Olek.
Chłopaki, gramy, gramy!
Nie ma podań. Podanie.